Buenos dias, cześć. Jeszcze jeden nowy projekt, który chcę Wam zaprezentować. Willę z czterema sypialniami, czterema łazienkami, z prywatnym basenem, z przepięknym widokiem na morze. 1500 metrów od plaży, za mną dzieje się budowa. 15 minut od lotniska, 20 minut od Malagi, jest w Benalmádena. Przepiękne widoki. Przed nami mamy tylko błękit, błękit i błękit. Widać całą zatokę Fuengiroli. Na kolejnych wideo będzie lepiej widać. Natomiast tak, każda willa ma 4 sypialnie, 4 łazienki i toaletę, prywatny basen. Na terenie osiedla jest social club z bardzo fajnym basenem typu Infinity, który zlewa się, tafla wody z basenu zlewa się z morzem. Tak to wygląda. Te wille, które nam tutaj zostały w tej chwili do oddania w przyszłym roku, na wiosnę jeszcze przed wakacjami, to kosztują, jedna kosztuje 1 300 000, druga 1 400 000 euro. Obie są naprawdę przepiękne i mają świetną lokalizację i najlepszy, albo jeden przynajmniej z najlepszych widoków na morze, jaki można znaleźć na Costa del Sol. Także zapraszam i pozdrawiam. Hej! Troszkę mówiłem o tych willach, ale powtórzę to jeszcze raz. To jest plac budowy. One tu powstają. Mam nadzieję, że na wideo to można zauważyć, ale tam jest horyzont, ten niebieski to jest widok na morze. Wszędzie jest widok na morze. Mają niczym niezakłócony, otwarty, szeroki, panoramiczny widok na morze. Przepiękny. To tutaj widać, to jest ten klub, który należy także do tego osiedla. To co widać tam, to jest właśnie basen, z którego mogą korzystać mieszkańcy tych wspaniałych, które się budują w tej chwili willi. To jest oczywiście także fitness club, jest miejsce do pracy, jest miejsce organizowane przyjęć, czy innego rodzaju spotkań, nie wiem, biznesowych czy różnych. Lokalizacja bardzo dobra, 1500 metrów od plaży Benalmádena, 15 minut od lotniska w Maladze, a 20 od Malagi. Zapraszam, no i cena 1 300 000 i 1 400 000, zostały dwie sztuki. Ale niedługo będę miał do Was jeszcze jedną informację, niespodziankę, to będą kolejne. Nowa trupa. Pytanie w przyszłym roku na wiosnę.